Cześć, dzień dobry. Dzisiaj jedziemy na absolutną klasykę, jeżeli chodzi o wrocławskie miejscówki. Kotowice. Myślę, że każdy, kto łowi we Wrocławiu lub okolicach, zna to miejsce. Cel wiadomy. Leszcz, kleń, jaź. Ostatnio dwa fajne jazie były. Może jakiś inny przyłów. Mam nadzieję tylko, żeby nie był sum, bo tych sumów glutów jest tutaj za dużo. No i są upierdliwe. Jak wejdą w zanętę, jak wejdą w łowisko, to już jest po łapaniu. Także zobaczymy, co się uda złowić. No i dzień dobry jeszcze raz. Niestety nagła zmiana planów. Niespodzianka, uwaga, uwaga, piątek rano, na Kotowicach nie ma miejsca. Pierwszy raz się z czymś takim spotkałem. No ale cóż, trzeba walczyć. Nie mam dzisiaj dużo czasu, więc trzeba zmienić miejscówkę na jakąś, gdzie nie będę musiał się telepać przez godzinę stąd. Także jadę teraz na łany. Myślę, że tam też to się da złapać, bo to niedaleko jest tak naprawdę. Jest rzeka. Myślałem o kanale, ale czy tutaj stało rzeczu, ale kurczę, to różnie z tym bywa, a rzeka to jest rzeka, jak woda płynie, ryba jest. Także cóż, szybka zmiana planów, zmiana miejscówki. Teraz mam nadzieję, że widzimy się już na pewno nad wodą. Hej! No i co? Jesteśmy już na miejscówce. Sprzęt rozłożony, stanowisko gotowe. Zanęcone. Jedna wędka wyląduje tutaj w klatce. Nie wiem, czy widzicie tutaj gdzieś w tym miejscu. A druga tam, bardziej w nurt. Bardziej w nurt czerwony robak, dwa gnojeczki, a tutaj dwa białe robaki. Zapomniałem też dodać, jeżeli chodzi o koszyki, nurt tutaj jest niewielki. Odra jest stosunkowo wąska, ale wydaje mi się, że jest głęboko. Natomiast woda chodzi tutaj dosyć dziwnie. I tak, w nurt rzucam 50 gramów z kolcami, a tutaj bliżej w klatkę, w środek 30 gramów z kolcami. Wydaje mi się, że to w zupełności wystarczy, bazując na tym, jak sprawdzałem, te koszyki się super sprawdzają. Wiadomo, łowimy tak ciężko, jak tylko trzeba i tak lekko, jak tylko się da, więc walenie koszyków po 70, 80, 100 gram nie ma sensu, a skoro te kolce trzymają, to mi to się sprawdza. Polecam każdemu. Hej!
Przepływa barka w miejscu, w którym miałem zarzucone. No to znak, że czas przerzucić. Może ona coś podniesie, jeżeli chodzi o jakieś robaczki, ślimaczki i inne żyjątka. Zobaczymy. Jak na razie na czerwonego nic. No i podczas gdy przestawiałem kamerę, taki oto pan Lesio się zameldował na czerwonego robaka z nurtu. Więc jednak barka pomogła przepływająca. Zaraz go odczepiamy i do wody mówimy. Papa. Szybko zmierzyłem 35 cm. No, szału nie ma, ale siupy już nie będzie. No i powiem wam szczerze, że ja już zwątpiłem w tą wędkę, na którą przed chwilą był leszcz. Bo tyle czasu nie było ani skubnięcia, a tą drogą przynajmniej coś się działo, jakieś tam delikatne puknięcia, wessanie robaka, a tutaj nic, kompletnie nic. Ale potem jak przepłynęła ta barka, coś tutaj drgnęło. Teraz zresztą też widzę, że są jakieś wskazania na szczytówce. Zobaczymy. No ale jednak opłaca się być konsekwentnym i nadzieja umiera ostatnia. Zobaczymy. Zostało jeszcze troszeczkę czasu, nie za dużo. Może coś się wydarzy. Dobra, ostatnia szansa. Spróbujemy tu jeszcze podnęcić troszeczkę robakami. Tu mamy troszeczkę białych zamrożonych, troszeczkę pinki. Dorzucimy jeszcze troszeczkę pinki. Troszkę białych. Może coś z tego wyjdzie. A jak nie, no to widocznie nie jest napisane dzisiaj nic więcej. Trochę damy tu zanęty, przemieszamy to. Kilka koszyczków. Do wody poląduje. Niech się dzieje, wola nieba. Czas się powoli kończy, więc małe podsumowanie. Poza tym leszczykiem nic się więcej nie pojawiło. Wyjazd niezbyt udany, ale też wstydu nie było, bo jakaś tam ryba jednak jest i jak to się mówi, ręka śmierdzi rybą. Następnym razem pojedziemy gdzieś indziej. Na tej miejscówce na pewno się nie pojawi przez dłuższy okres czasu, bo to jest trzeci raz, jak tu jestem. Wcześniej dwa razy byłem ze spinningiem. Pomimo tego, że miejsce jest bardzo urokliwe, wyników niestety nie ma. Mały update. Jeszcze taki leszczyk się pojawił. Chwilę po włączeniu. Także no, tragedii nie ma, ale oby było lepiej następnym razem. Do zobaczenia, cześć. Nie wiem, co się dzieje. Przez cały czas nic nie brało, a teraz na sam koniec, dosłownie minutę po tamtym braniu, jeszcze branie takiego leszczyka, trochę mniejszy od tego pierwszego, tak za 32. Ja już czasu nie mam, także zwijamy się do domu. Jego też oczywiście wypuszczamy. No, także tak jak mówiłem, nadzieja umiera ostatnia. Cześć.
Ok, podsumowanie po raz czwarty. Już tym razem na pewno ostatni. Jestem w aucie, wędek nie ma w wodzie, więc na pewno nie będzie brań. To co, łowiłem w sumie 3 godziny. Przez te praktycznie 3 godziny nie działo się absolutnie nic. Były dwa brania. Jedno na początku jak zarzuciłem, wtedy ustawiałem kamerę i oczywiście nie zaciąłem prawidłowo i nic z tego nie wynikło. I potem był ten leszcz, którego widzieliście. Ten 35, tak? Kiedy zawijałem się do domu i zrobiłem dla was pierwsze podsumowanie, wtedy miałem branie na jedną wędkę. Chwilę potem na drugą wędkę. Dlatego jest to złożone tak jak widzicie właśnie. Co ciekawe i warte podkreślenia jest to, że wszystkie te ryby padły na gnojaczka. Jak zaczynałem, powiedziałem wam, że łowię jedną wędkę na białe, a drugi na gnojaczki. I pierwszy ten leszcz z nurtu padł właśnie na gnojaczki. Potem tą bliższą wędkę też założyłem gnojaki. I okazało się to kluczem, nie powiem, że do sukcesu, no bo ciężko nazwać trzy leszcze w przedziale 30-35 sukcesem, ale no, na to ryby widać dzisiaj chciały brać. Też wydaje mi się, że kluczowe może być to, że teraz pogoda się zmienia. W prognozie mówili to, że może padać i rzeczywiście zrobiło się duszno, zachmurzyło się. Nie wiem jak z ciśnieniem, natomiast to może mieć wpływ na branie ryb. Podsumowując już tak naprawdę po raz ostatni, wyjazd ok, spoko, nie było tak źle, jak mi się na początku wydawało. Oczywiście chciałoby się więcej, chciałoby się leszcze takie powyżej 40, 50, ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi leszcze 30. Ja wracam do domu. Tutaj widziałem, ludzie rozstawiali się już. Wydaje mi się, że na nockę na suma, bo tak to wyglądało, że kaczowali miejsca na polowanie. No nie, raczej nie na karpia, myślę, że na suma, to jest sobie sumowy, zresztą tych sumów w Odrze jest od cholery. Zobaczymy. Mam nadzieję, że będą mieli lepsze efekty ode mnie. No i co? Następnym razem widzimy się z nad innej wody. Pozdrawiam. Cześć!